Cześć! Słuchajcie, dzisiaj film obiecany, wyczekany, wyprosiliście się o niego w komentarzach wiele, wiele razy. Sam obiecałem to pokazać już na początku, więc jedziemy. Spasowanie zamka. Zrobimy je sobie na przykładzie prawdopodobnie dwóch replik, ponieważ miałem to robić tylko na tej, ale jak wiecie z poprzedniego odcinka zaistniała tutaj ciekawa sytuacja, w związku z czym to spasowanie jest teraz idealne. Więc polecam sobie obczaić. Natomiast jest kilka rzeczy, które by można jeszcze ewentualnie popoprawiać. Po pierwsze tak, guide plug. W tym przypadku nie jest specjalnie problematyczny, ale często jest tak, że trzeba go też poprawiać. Jak to zrobić? Już Wam mówię. Bardzo prosto. Naklejamy na niego po prostu kawałek papieru, długi raczej niż krótki. Standardowo, powiedzmy tak jak zawsze żeśmy robili ze spustem na przykład, czyli naklejaliśmy takie krateczki, karteczki małe. To też z zeszytu w kratkę wycinamy taki paseczek, naklejamy i sprawdzamy, jak siedzi. Nie może siedzieć zbyt trudno, nie możemy go tam wbijać na siłę, bo możemy coś uszkodzić, po pierwsze, a po drugie potem ciężko będzie to wyjąć. Aż takie spasowanie nie jest potrzebne. Jest potrzebne takie, żeby nie latało. Ten guide plug tutaj akurat troszkę lata, ale widzę, że raczej tylko z tej strony, więc ja nakleję mu jedną podkładkę tutaj. Od tego należy zacząć. Standardowo bierzemy kropelkę, protip, kropelka jest najlepsza. Lejemy kropelkę kropelki. Teraz nasza szpatułka i karteczka. W moim przypadku to powinno w zupełności wystarczyć. Zawczasu powiem, co zrobić, jeżeli się czegoś nakleiło za dużo. Pilnik do paznokci i jedziecie, piłujecie, aż będzie dobrze. Nie martwiąc się też raczej, że gdzieś tam zarysujecie replikę czy coś, bo te wszystkie rzeczy będę Wam pokazywał, robi się w takich miejscach, żeby nie było ich widać, gdy replika jest złożona. Kolejna bardzo fajna rzecz.
Dobra. Mamy nasz guide plug. To wystaje solidnie, nie wiem, czy nam to wejdzie. Weszło. Bardzo ładnie, stabilnie i już się nie rusza w żaden sposób. Jedziemy dalej. Co tu teraz lata? Lufa, barrel nut, łożysko lufy. To wszystko generuje niecelność. To wszystko trzeba poprawiać, ponaprawiać, spasować porządnie. Ja może sobie jeszcze zawczasu wymontuję lufę, bo w tym przypadku jest to troszkę problematyczne. Dobra. I w takiej postaci będziemy na pierwszym miejscu spasowywać łożysko lufy, które lata bardzo, ma potworne luzy. Zaczniemy wobec tego od wklejania mu kilku podkładek, najpierw na bokach. Proponuję tutaj również użyć dłuższych karteczek. Ja sobie je teraz wytnę. Karteczki mam wycięte, to też przystępuję do wklejania podkładek. Tak jak wspomniałem przed chwilą, na boczkach sobie to zrobimy. Najpierw z tej strony, a później z drugiej i widzimy się za moment. Dobra, mamy wklejone podkładki z obu stron. Zobaczymy teraz, jak siedzi. Zawsze sprawdzajcie, jak wpłynęła wasza modyfikacja na replikę. U mnie wpłynęła bardzo dobrze. Idealnie. Ta replika jest jakby, <laughs> już mówiłem kilka razy, stworzona do grzebania w niej. Po prostu dwie podkładki, nic się nie rusza. Jednocześnie tak jest to zrobione, że jeszcze nie ma oporu, żeby ustawić tego barrel nuta w poprawnej pozycji. I to jest rzecz, na którą musicie bardzo uważać. Czyli jeżeli by się okazało, że jest tych podkładek za dużo, nie wbijać tego barrel nuta na siłę, nie przekręcać go nie wiadomo czym, rozwalicie go. Ja już tak jednego barrel nuta załatwiłem, jedno łożysko lufy. Uważajcie na to, więc po prostu nie wolno z tym przesadzić. Ale u mnie jest idealnie. Pięknie. Teraz zobaczymy, jak się prezentuje w nim lufa. Tylko może najpierw go zdejmę. <laughs> To nie Glock, to nie jest Glock. Dobra.
Dobra, barrel nut nam się ładnie zakluszczył. I co? I lufa lata. Bardzo lata. Dlatego teraz znowu barrel nut i podkładki wklejamy do barrel nuta, nie na lufę. Nie na lufę z prostego powodu, a raczej z dwóch. Po pierwsze będzie je widać, a po drugie wracający zamek mógłby w nie źle zjechać, bardzo by je ścierał. Nie chcemy tego, nie chcemy, żeby nam te podkładki urwało. One niech sobie tam będą lepiej, bo robią naprawdę dobrą robotę. Dlatego teraz ja to po prostu ustabilizuję. W tym celu znowu wyciągamy to wszystko z zamka i tym razem podkładki już takie małe, pojedyncze, jak tu widzicie, <laughs> zrobiły się, że tak powiem, eksponatem na mojej już i tak strasznie zniszczonej podkładce do cięcia. Pojedyncze kwadraciki wkleimy do środka. Na górę, na dół, na bok i na bok, żeby było stabilnie. To, o czym koniecznie trzeba wspomnieć. Wklejając podkładki na wszystkich takich płaszczyznach, trzeba się upewnić, że one idealnie do nich przylegają, w sensie, że nie są do nich dostosowane. Jeżeli płaszczyzna jest wklęsła, podkładka też jest tak przyklejona, żeby była wklęsła. Nie może być prosta, ponieważ to może potem powodować sporo problemów. Wkleiłem jedną podkładkę, drugą już miałem, zerknę jak to chodzi. Chodzi jak chodziło, czyli tragicznie. Dlatego kontynuuję. Dobra, mam już wklejone 4 podkładki na wszystkich stronach świata i dalej to trochę lata. No, nawet dalej bardzo to lata, ale zobaczę, jak będzie w zamku. Może będzie lepiej. To też zawsze sprawdzajcie, bo jak dojdzie jeszcze docisk sprężyny, docisk zamka i tak dalej, to się może okazać, że wszystko jest git. Natomiast jeżeli nie macie lufy zrobionej na stałe, a tutaj jest właśnie lufa zrobiona na stałe według moda z poprzedniego odcinka, nie róbcie tego za mocno, ponieważ ta lufa jeszcze musi mieć trochę miejsca, żeby się odryglować, czyli musi się trochę unieść w górę. Dlatego nie szalejemy hardkorowo, robimy to tak, żeby było w porządku. Nie na chama, nie super mega tight, tylko żeby poprawić to, co jest spieprzone. Dobra, zamek złożony i lufa dalej trochę lata. Ale widzę, że już bardziej na boki niż góra-dół, dlatego teraz dokleję podkładki tylko na bokach i zobaczymy, co to da. Dobra, i mamy teraz przykład sytuacji, do której nie możecie dopuścić, a jeżeli już do niej dopuścicie, musicie ją od razu poprawić.
Mamy za ciasną część, która blokuje się w różnych miejscach na lufie. Podkładek jest za dużo. Ja teraz tu wkleiłem po drugiej podkładce na boki, to nie wystarczyło, więc dokleiłem jeszcze jedną z prawej strony, ponieważ z tej strony lufa odstawała bardziej. Muszę ją trochę spiłować. Cóż, pilnik do paznokci tu nie podejdzie, podejdzie tutaj za to pilniczek iglakowy. Dobra, mamy sprawę ogarniętą. Chodzi w sam raz. Poskładamy, zobaczymy. Lufa jeszcze trochę chodzi. Góra, dół. Można by ją jeszcze z lekka poprawić, ale zawsze sprawdźcie, jak to się przedstawia, jak jest złożone, bo może się okazać i w moim przypadku najpewniej się okaże, że po złożeniu nic tu już nie będzie latać, po złożeniu z dolną częścią pistoletu. Tak, wiecie co, jakby to tak na upartego przesunąć w górę, to jeszcze trochę chodzi. Z tego co widzę, większy nacisk jest potrzebny z góry, więc dokleję tam jeszcze jedną podkładkę. Jeszcze kolejny drobny protip. Zawsze jak coś przykleicie, sprawdzajcie, czy klej wysechł do końca, żeby nie okazało się na przykład, że skleicie sobie lufę z barenlatem, bo to by się mogło skończyć dość ciekawie. Trzeba by jeszcze tą podkładkę jedną troszeczkę spiłować, bo jest ciut za gruba, co też ja teraz uczynię. Dobra, wystarczyło całkiem niedużo piłowania i już sytuacja uległa znacznej poprawie. To się jeszcze odrobinę jeszcze dotrze, ja to jeszcze będę sprawdzał, Wam też oczywiście polecam, jak wykonacie, przestrzelajcie kilka razy replikę, czy na pewno wszystko jest z nią w porządku. Te podkładki po jakimś czasie pewnie się wyrobią, ale w tym miejscu powinny akurat być zupełnie w porządku. I co? Jedyna rzecz, która lata, to muszka, która lata dalej, bo latała też wcześniej. Nic z nią nie robiliśmy, więc lata dalej, a poza tym nic, zero. Złóżmy to teraz z zamkiem. Złóżmy teraz zamek z resztą i dajmy tutaj slide catch. Gdzie jest slide catch? Ziomuś, slide catcha ci zgubiłem. Dobra, znalazł się.
I po prostu nic. No nic, wszystko tutaj jest pięknie, sztywno, replika działa. Wrażenie jest 1000 razy lepsze. Wyciągamy z kabury już nie jakąś grzechotkę metalową, tylko po prostu kawał spasowanej, sztywnej klamy, która w dodatku chodzi bardzo przyjemnie. Muszę powiedzieć, że ten mod, o którym mówiłem w poprzednim odcinku o zrobieniu na stałe lufy, robi genialną robotę. Szczególnie, że w połączeniu z nim można to spasowanie zrobić naprawdę porządnie, bo nie trzeba brać poprawek na to, że ta lufa musi się przekosić w pionie. Więc czemu nie? Pokażę Wam jeszcze kilka rzeczy. Cóż, kolejna genialna rzecz wynikająca z moda z poprzedniego odcinka, czyli rozkładanie lufy od komory. Jak widzicie, już tu coś zrobiłem i chyba zrobię jeszcze trochę. Czemu to służy? Bardzo prostej rzeczy. Stabilizuje nam lufę wewnętrzną w lufie zewnętrznej, która jak widzicie tutaj ma konkretne luzy. A zważywszy na fakt, że tutaj ta lufa razem z całą komorą się nie rusza, tylko jest na stałe przykręcona tutaj śrubką, to możemy polecieć hardkorowo. I do tego celu używamy najzwyklejszej w świecie taśmy izolacyjnej. Proponuję zrobić to tak, żeby nawinąć jej na początku sporo, niech się nam wydaje, że jest jej za dużo, a potem sukcesywnie po kilka centymetrów odklejać, aż zupełnie swobodnie, bez zbyt dużych oporów wejdzie do lufy zewnętrznej. No, jest za dużo. Więc co? Więc szukamy, gdzie tu jest koniec. I paznokciem trzeba to teraz troszeczkę oderwać. I odetniemy na początek tyle. Taśma izolacyjna generalnie jest dosyć gruba, więc już odcięcie naprawdę niewielkiej ilości może zaważyć. Widzicie? Jeszcze dosłownie odrobinka i wejdzie bez problemu. W sumie mógłbym do tego wydrukować jakieś podkładki, ale nie wiadomo zawsze, nigdy nie wiadomo, jaką kto ma lufę. U mnie ta lufa właśnie wlazła, jak widzieliście, znowu odciąłem niewielki kawałek, natomiast już jest zdecydowanie lepiej. Nadal to trochę lata, ale na tą chwilę chyba nic więcej z tym nie zrobimy i faktycznie można by tam wrzucić może jakąś podkładkę, taką bardziej plastikową, wydrukowaną, ale ciężko by ją było dopasować. Na tą chwilę jest zupełnie ok, zważywszy na to, że ta lufa jest stała, to nie będzie to aż tak latać. Dlatego ja to teraz poskładam i jeszcze coś Wam pokażę. Myślę, że to, na co wszyscy czekali i co Was najbardziej interesowało. Zmieniliśmy pistolet z AW na AW, z Colta na Hi Capę.
I tutaj Wam pokażę to właśnie, o co pewnie większości z Was chodziło, czyli jak spasować zamek z ramą. Jest sposób polegający dokładnie na tym samym, co robienie spasowania wszędzie indziej, czyli właśnie na wklejaniu podkładek. Ja tego teraz nie będę robił, bo mam to w sumie zrobione. Natomiast jest kilka minusów. Pierwszy minus jest taki, że to się zużywa. Jak widzicie, u mnie jest już zużyte dosyć sporo. Tutaj pogryziony przez zamek, bo zamek ciągle po tym jeździ. Nie bardzo mam pomysł, co tam można innego wkleić, co by się trzymało tak dobrze jak papier. Ale tak. Po pierwsze, spasowanie generalnie komory z tym elementem ramy, ponieważ tutaj zahacza się komora. To musi być dobrze spasowane, więc proponuję sobie wymontować lufę z zamka i sprawdzać, jak bardzo ona lata tutaj. Bardzo możliwe, że ten luz jest dość spory i w dużej mierze on jest odpowiedzialny za to, że lata Wam zamek. Natomiast jeżeli to nie da zadowalających efektów, to robimy spasowanie w tych dwóch miejscach, uważając, żeby nie wlać kleju gdzieś tam w mechanizmy. Nie ma sensu tego rozbierać, żeby to robić tak mega, mega, mega ostrożnie. Wystarczy uważać, bo <laughs> no zesracie się, jeżeli będziecie to za każdym razem rozbierać, składać i tak dalej. Nie ma to sensu. Więc w tych dwóch miejscach oraz tutaj. I staramy się ten zamek tak wycentrować, żeby on chodził prosto, ciągle. Jest to trochę problematyczne, nie jest to idealne rozwiązanie, ale jest to najlepsze rozwiązanie jak na razie, na jakie wpadłem. Osobiście zawsze sobie to spasowanie poprawiam przed zawodami na przykład, ponieważ wtedy ta klamka nie lata wcale. Innym wyjściem, tak jak już wspominałem, jest zrobienie lufy na stałe, które bardzo możliwe, że również poprawi spasowanie. W tym momencie jeszcze niedawno to spasowanie miałem bardzo dobre, teraz trochę ten zamek już zaczął latać, ale jeszcze nie aż tak strasznie. Dlaczego nie jest to idealne rozwiązanie? Z prostego powodu. Unosi ono zamek do góry, przez co mamy tutaj delikatną szczelinę. U mnie akurat jej specjalnie nie widać, ale widać ją na przykład w R31 od Army. No i nie jest to zbyt ładne, ale jeżeli komuś to nie przeszkadza, można to zrobić. Pamiętajcie tylko o ważnej rzeczy, czyli zwróćcie uwagę na guide plug. Czy Wam ten element nie wystaje? Bo jeżeli wystaje, to będzie haczyć o te podkładki. U mnie on wystawał mocno i właśnie mocno zahaczał, musiałem go sobie spiłować dookoła i dzięki temu przestał. Dlatego właśnie taki, a nie inny modzik był tu możliwy do zrobienia.
Więc jeżeli ktoś chce, to bardzo proszę. Oczywiście spasowanie zamka też tu w pełni jest zrobione samego w sobie zamka, jak we wszystkich moich replikach. Słuchajcie, dziękuję Wam bardzo za ten odcinek. Mam nadzieję, że czujecie się usatysfakcjonowani odpowiedziami, które dostaliście i o które tyle razy mnie prosiliście. Wiecie już tak, jak to zrobić, wiecie, czego nie robić. I to wszystko. Zapraszam Was do obczajenia kanału drugiego admina Colt Hi Capa Fangroup Polska. Zapraszam Was również na tą grupę, gdzie jestem administratorem właśnie do spółki z drugim kolegą. Idąc dalej, zapraszam Was na grupę AGM 003 Fangroup. I to wszystko. Komentujcie, jeżeli chcecie zobaczyć coś ciekawego. I póki co to tyle. Dzięki, cześć.